Panie trenerze, wracając jeszcze do poprzedniego sezonu 2019-2020, ta druga część sezonu, jak obejmował pan Lechię, zapowiadała się bardzo trudno i wręcz sporo osób uznawało za niemożliwe utrzymanie się w lidze. Pan oraz pańscy podopieczni dokonaliście czegoś niemożliwego, zdobyliście 33 punkty i utrzymaliście się. Ten cel został bardzo szybko, może nie bardzo szybko, ale został osiągnięty.
Witam serdecznie wszystkich kibiców Lechii po tej krótkiej przerwie wakacyjnej. Co do oceny tamtej rundy, bo wiadomo, że zacząłem pracę od stycznia, to powiem tak, no piłka ma to do siebie, że na każdym poziomie ktoś coś zawali i po prostu trzeba to gdzieś próbować naprawiać. To, że Lechia się utrzymała, to tak jak mówię, to była zasługa gdzieś tam dobrze przepracowanego okresu przygotowawczego. W miarę myślę, że zawodnicy, którzy do nas dołączyli, to dali tą jakość, która pozwoliła nam po prostu zdobyć tyle punktów, które pozwolą nam zachować trzecioligowy byt. Co do sytuacji z tamtej rundy, no to już tak mówię, oddzielamy, bo wiadomo, że nikt już nie będzie wracał historią, cieszyliśmy się, ale tak mówię, no za 4 tygodnie zaczyna się nowy sezon i tak mówię, no każdy kibic chciałby na pewno, żeby przynajmniej była powtórzona ta runda teraz na jesień, podobna do tej, która była na wiosnę. Oczywiście będziemy robić wszystko, żeby tak się stało, ale co przyniesie życie, no to już musimy po prostu zaczekać do końca rundy jesiennej.
Ten pierwszy trening po przerwie dobiega końca. Niech trener powie, czy wszyscy zawodnicy się odliczyli i czy wszyscy ci, którzy grali na wiosnę, zostaną w klubie. Tak na gorąco oczywiście, bez takich większych rozmów. Wiadomo, te rozmowy będą w najbliższych dniach toczone z zawodnikami.
Powiem, te pierwsze zajęcia to zawsze mają to do siebie, że to jeszcze nie jest tak, jak trenerzy by sobie życzyli, żeby to wyglądało. Tak więc dzisiaj jeszcze ktoś tam nie dojechał z urlopu, ktoś tam dostał dzień dłużej, jest paru juniorów, jest parę osób gdzieś tam, dla których się będziemy przymierzać. Tak więc pierwsze opinie dopiero gdzieś będziemy mogli forować przy najbliższym pierwszym sparingu w sobotę z Pogonią Grodzisk.
Oczywiście Ważne pytanie to te o wzmocnienia. Na jakie pozycje i ilu zawodników chciałby pan pozyskać w tym letnim okresie transferowym?
Pokończyły się umowy niektórym, może nie to, że niektórym, ale większości zawodników. Pracujemy nad tym, żeby tą grupę, która wniosła w tą rundę wiosenną, jak najwięcej utrzymać. No ale tak mówię, to jest za zadanie zarządu, prezesa, żeby zatrzymać tych zawodników, którzy po prostu wykazali się jakością, a dalej chcą zostać w Lechii, to mam nadzieję, że zarząd stanie na wysokości i te umowy będą przedłużone. Co do wzmocnień, no na pewno najpierw to trzeba będzie pomyśleć o tym, żeby skalkulować, kto odejdzie formą uzupełnień i dopiero gdzieś tam myślę, że jeszcze poszukamy tych wzmocnień, żeby po prostu się nie stała taka sytuacja.
Panie trenerze, wracając jeszcze do poprzedniego sezonu 2019-2020, ta druga część sezonu, jak obejmował pan Lechię, zapowiadała się bardzo trudno i wręcz sporo osób uznawało za niemożliwe utrzymanie się w lidze. Pan
No, mecz pierwszy mistrzowski jest przymierzany na 7 sierpnia. Wydaje mi się, że takim optymalnym terminem, gdzie ta kadra już powinna być zamknięta, to jest przedział między 20 a 25 lipiec i myślę, że na te 2 tygodnie przed pierwszym meczem to będą już takie decyzje ostateczne, choć no przecież musimy też dodać, że okienko jest jednak do pierwszego meczu i gdzieś ten czas na to, żeby jeszcze ktoś tam gdzieś się pojawił, to może być po prostu przedłużone i ktoś nawet może do nas dołączyć nawet za 5 dwunasta.
Jeszcze na koniec zapytam o sparring partnerów. Na pierwszy ogień bardzo silny zespół, najsilniejszy z tej pierwszej grupy trzeciej ligi, świeżo pieczony Beniaminek Pogoń Grodzisk Mazowiecki. Specjalnie trener tak chciał, żeby na początku rzucić tych zawodników testowanych na taką głęboką wodę, czy raczej to był pomysł, plan drużyny z Grodziska?
Nie, powiem szczerze, że w kwestii, gdzie się gra z wyższą ligą, no to raczej powiem, że przyjmuje się termin, który oni proponują, tak więc nie mieliśmy tutaj za bardzo możliwości negocjowania terminów i zdecydowaliśmy się zagrać. A że wypada po prostu to na pierwszą grę kontrolną, to tak mówię, ci co wejdą będą musieli się po prostu zmierzyć z drugą ligą.